Słuchajcie, drodzy widzowie, kto by się spodziewał, wielka aktualizacja w aktualnościach się końcowo pojawiła. Ja w ogóle nie wiem, ja, ja od razu dopowiem, ja nie mam magicznej kuli. Przy okazji zapraszam do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów bez magicznej kuli. To, co tu w ogóle czasami się dzieje, że jakoś tu wiecie, przewidzimy aktualizację, to jest totalnie losowe, serio, w sensie ja nie mam magicznej kuli, jakby ktoś pytał. No i dobra, wracając do głównego tematu materiału. Aktualizacja w aktualnościach. Jak wyjdziemy sobie niżej, zjedziemy sobie niżej, to będziemy w stanie zaobserwować, że jest to aktualizacja dla bogatych ludzi. Dlaczego to jest aktualizacja dla bogatych ludzi? Dlatego, że tak, okej, pierwsza ciekawostka, naprawili podobno słyszalność dźwięku, jak wyciągacie granat, w sensie zawieszkę. Druga sprawa, możecie się teraz flexować. Jeżeli ktoś z waszej drużyny umarł i jest w stanie inspektować wasze skiny. Dosłownie wreszcie powód do radości, że twoi koledzy z drużyny nie żyją. Podczas gdy ty jesteś zajęty kierowaniem tych, twoi koledzy z drużyny mogą zerknąć na twoje pełne wyposażenie. Tak, dosłownie, teraz jak jesteście bogaci, to możecie się jeszcze bardziej flexować. <laughs> Bardzo mi się podoba, jak Valve tutaj umieściło swoją drogą Dragon Lorkę Karambita jakiegoś za parę dobrych tysięcy i inne rzeczy. Uspa, który też w sumie wystrzelił, no ale dobra. Dodali nową rzecz. Tak, skrzyneczka z Prime Dropu w postaci Fracture Case'a wyleciała. Tak, zrobiła mniej więcej jakieś sto procent. Czy ktoś by zakładał, że zrobi sto procent? Mm, tak, szczerze tak. Na podstawie innych dało się to mniej więcej oszacować, że zrobi to mniej więcej sto procent. Albo coś w okolicach stu procent. Czy jest to dużo, czy jest to mało? Patrząc na to, że z początku roku większość rzeczy porobiła minimum sto procent do kilkuset, to jest to mało. Patrząc na to, że dało się to kupić kilka tygodni temu, gdzie mogliście wyprzedać naklejki i inne rzeczy i w sumie mieć kolejne sto procent, to jest to dużo. Tak ja to przynajmniej oceniam. No ale dobra, pojawiły się problemy, ponieważ Fracture Case został wyrzucony i rzeczywiście dostaliśmy content związany z Armory Dealery. Tylko że ten Armory Dealer jest troszeczkę słabszy, niżeli byśmy sobie wszyscy mogli myśleć. Ktoś powie, że nowe skiny, fajnie, zielona M K. No właśnie, nie do końca. Z tego wszystkiego, co ja zrozumiałem, najfajniejszy jest ogólnie ten mak, jakby ktoś pytał, ale z tego wszystkiego, co ja zrozumiałem, to jest troszeczkę duży problem, ze względu na to, że jak wejdziecie sobie właśnie na Twittera i zaobserwujecie, to Armor Dealer wygląda w sposób taki, że możecie sobie po prostu uprawić, uprawiać trochę hazardu.
Alright, unseal the
Macie tutaj jakieś możliwe oferty, no i możecie sobie kliknąć, że nie chcecie. Możecie kliknąć, że nie chcecie pięć razy, no i w momencie, kiedy żadna oferta wam się nie spodoba, no to macie problem. I co jest w ogóle w tym wszystkim najciekawsze? Z tego, co widziałem, ludzie się chwalili, że na przykład taka M K, która wygląda totalnie słabo, jest za pięćset dwadzieścia sześć dolarów. Jak? Dlaczego? Pojęcia zielonego nie mam. Już ludzie zwracają uwagę, że to jest po prostu przewartościowane. Co jest w ogóle najlepsze? To nie jest tak, że ta cena jest stała. Ta cena może być losowa. Wasz znajomy dropnie coś podobnego, może mieć totalnie zupełnie niższą cenę. Co jest w ogóle w tym wszystkim jeszcze najśmieszniejsze? Skrzynki teraz jak dropicie mają informację, że są jakby waszą własnością, że ten przedmiot posiada certyfikat jakby was, oryginalnego właściciela, co nie? Czy jest to fajne?
Nie wiem, czy jest to śmieszne, trochę tak, ale jeszcze ktoś zwrócił uwagę, że nowe przedmioty mają totalnie rozwaloną cenę porównując do innych, gdzie wiecie, gdzie takie fajniejsze przedmioty w postaci A K Asimowa w StatTraku, no kosztuje kilkaset dolarków. Nie? W sensie, widzicie, macie ro-, rodzinną pamiątkę trzysta dwadzieścia, macie wytrysk paliwa dziewięćset dziewiętnaście, no ale to jest akurat już totalnie taki, wiecie, no, fajny skin O G, tak samo Wulkan. Skąd oni wzięli ceny tych przedmiotów pięćset dwadzieścia sześć dolków? Ja zielonego pojęcia szczerze nie mam, ale te ceny są według mnie rozwalone totalnie. No i tu widzimy na przykład kałacha za trzysta siedemdziesiąt Factory New. Czemu? Nie, nie mam zielonego pojęcia. Podsumowując całą tą aktualizację, jest mega śmieszna, bo jest wymierzona w bogatych ludzi, którzy mają skiny, żeby się flexować, e, oraz ludzi, którzy kierują swoich teammateów, grają, no, no wiecie, no jest jak jest. Również wydaje mi się, że informacja, że w sumie skrzynka jest od oryginalnego, no nie wiem, nie wiem, czy to, czy tokolwiek, cokolwiek to zmienia tak szczerze, ale fajnie, spoko, że dodali coś takiego, więc można się śmiać z ludzi, którzy w zasadzie otwierają skrzynki, cokolwiek by to zmieniło. No i czy jest to aktualizacja, która dodała coś fajnego? Wydaje mi się, że tak. Wydaje mi się, że niektóry content, który został ukazany w plikach gry, jest naprawdę fajny, ale o tym będzie na dniach. I wydaje mi się, że w perspektywie długoterminowej rzeczywiście może będziemy w stanie zaobserwować coś jeszcze ciekawego. Dajcie znać w komentarzu, jak wy to oceniacie, czy według was rzeczywiście fajnie, że teraz jak umieracie, znaczy umieracie, no to jesteście w stanie spektować skiny swojego znajomego z ekwipunku, czy nie. Możecie mu tam coś doradzić i tak dalej, jak tu Valve napisało. Granaty lepiej słyszalne, szczerze to tak, no nie wiem, no, dajcie w sumie znać w komentarzu. Zapraszam również do wsparcia kanału, gdzie macie masę dodatkowych materiałów dla wspierających. Nie mam magicznej kuli, jakby ktoś pytał, bo już dużo takich pytań dostawałem. No i zapraszam na konkursik, który został edytowany. <laughs> Miłego dnia wam życzę, widzowie, trzymajcie się, no i cześć.